Siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Dead Kings. Tak, podbijamy pod to miejsce, gdzie ostatnio braliśmy misję i zobaczmy, co dostaniemy ciekawego.
Leon?
En garde! A chakram from India.
What a sly thief. I've commandeered the other two.
So, what happens now?
I don't know, you tell me.
A little light in the darkness.
Go away! We're busy!
Wait. Look.
It's a map of the caverns!
I'll find out where it leads. You stay here.
But... Merde! Leon!
No dobra, dostaliśmy jakąś mapę jaskiń. <laughs> Zobaczymy teraz, co będzie się działo. Tylko jak się wczyta. Tyku, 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 tu. No dawaj, come on, come on, come on. Okej. Zbadaj kryptę, dwieście pięćdziesiąt metrów. Jak najbardziej lecimy na miejsce. E, tam ci wyciągnęli miecza, na szczęście nie do mnie. Nie będzie żadnej spinki, która mi w tym przeszkodzi. Też mam nadzieję, że się do mnie nie sprujesz. Oj, będzie spruta, będzie spruta. Nie, nie było spruty, okej. Bo byłem w zastrzeżonym trochę terenie. Ale okej, okej. Jest spoko, jest spoko. Biegniemy na miejsce. <laughs> E, dobrze, kurczę, gdzie to jest? Troszkę daleko. sto metrów. Czy to jest w tym kościele? Obszar zastrzeżony. No, no shit, bro. Dobra, goń mnie, goń mnie, powodzenia. Ja chcę zobaczyć, gdzie, gdzie jest wejście do tej krypty. Tak, tak, strzelaj do mnie. Jak najbardziej. Spruta na całego. On biega po naszej strefie. A co? Dobra, tak, to jest w kościele. Będę musiał do środka wbić. No, tak, strzelajcie do mnie, jak najbardziej. Cham wam wleciał na teren. Jak on mógł. No. <laughs> Dobra. Jesteśmy minimalnie w środku. Teraz trzeba tam jakoś zeskoczyć, tak? Dobra. No, zeskoczę do niego? Siema. Zabójstwo z powietrza jest. Idziemy zbadać kryptę. O! Odparował, ty po kurde, dobry byłeś. Ale moja broń była lepsza! Dobranoc. Ej, my tu byliśmy niedawno, tak czy siak. No dobrze, może znajdziemy jakieś inne tajniackie wejście. <laughs> O kurde. Podziemia, dobre. O w mordę, ilu tu ich jest. Czekajcie, bo tu jest ten szefo całej całej ekipy. Ale usłyszał mnie, dobra. Muszę ciebie odparować i będzie okej. Dawaj, mi na tobie zależy głównie, bo tamci to... To są piczki. Oj, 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 nie odparowałem. No zabij go, zabij go, jest! Haha! Spadacie? No, mam taką nadzieję, to ja sobie życie odnowię. Przeszukam go, może mi lekarstwo odda. Tak, tak, już uciekasz. Dobra, siema. <laughs> Nara. No nie, kolejni, którzy się mnie nie boją. No jak to możliwe? A, trójka padła! Elegancko! To tu też już padniesz, tak dla zasady. Dla zasady ktoś musi paść, co nie? <laughs> A, dobrze, dobrze, dobrze. Przeszukajmy. Kurczę, tam są kolejni. O, widmo ostrze dostałem, bardzo fajnie. Dobrze, uciekłem, żeby tamci się do mnie nie spruli. Tak przypadkiem. Jesteśmy gdzieś tutaj. Cutscenka.
Are you or are you not an expert lockpick?
Uhuhu, sorry.
Go on, choose one.
<laughs>
The Commandant told us to wait.
Anyone else prefer to wait?
No cóż, tam jest nieciekawa sytuacja. Czy tam jest duch? To hell w ogóle. Zakradnij się do komnat. Nie wywoływuj konfliktu, tak? Sorry! Aż takim asasynem nie chcę być. No zatrzymaj się. Patrzcie, żyje. Weź zgin, to już będę miał po problemie, super. Gdzie dalej żyje? Co za skurczybyk! No trudno, dobra. Chodźcie, po pobawimy się z wami. Dobrze, tego mamy. Zdjętego, ktoś do mnie celuje. I kolejny. Podziękował. Dobra. No nic. Oj, nie chciałem cię tak zdjąć, ale dobra. Niech już ci będzie. Strzelony, zatopiony. Zapraszam na górę panów. Jak, jak najbardziej podoba mi się wasze koszenie.
No chodź, zdejmij go, zdejmij go, zdejmij go. A, już mało życia miałeś. Tak, tak. Chciałem sparować, ale troszkę mało widzę. Wow, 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 wow! Uhuhu, prawie bym zginął. Co, padł, padł, padł? Super. Ej, on już padł. Czemu nie uciekacie? O, to jest kolejny jakiś kozaczek. Dobra, panie kozaczku. No chodź, chodź. Znowu mi kontra nie weszła. Niestety. No chodź. Super. Czy wy już uciekacie, czy nie? Czy tam gościu spadł przed chwilą? Dobra, ale oni już panikują, oni już panikują. Dobrze, to jak przeszukam. Troszkę sobie lekarstwa zmarnowaliśmy. Jeszcze trzy mamy buteleczki. Dobrze, wytrychy możecie mi odnowić. Super. Po konflikcie. Elegancko. <laughs> Zabity. Super. Złazimy. Gdzie te skrzynie są? Na górze. Dobra, jak będę potrzebował hajsu. Chociaż nie, tutaj jest ta skrzynia. Dobra, to, to, to sobie zabierzemy. No daj. Cyk. Tak, za dużo nie widać, ale... Ale co tam? tysiąc dwieście tylko? Ale bieda straszna. Co, chcecie się bić? To mam was. Haha. O, to jest ten kolega, czekajcie. Pocisk moździerzowy. <laughs> Siema. A, sparowałem cię. Aj, tego mi się nie udało. No trudno. Tak, bo ja mówię, zdejmę, zdejmę ich wszystkich i będzie po problemie większym. Dobrze. Oj. No kurde, musicie się tak do mnie pruć. Chamiska jakie. Za to, że mnie uderzyłeś. Też mnie chyba uderzyłeś. I ziema. Tak. Tak to jest, jak się za do mnie pruje. A ty co? Czekasz, aż ciebie też zabiję. Come on! Masz, masz. Specjalnie dla ciebie. Dziękuję. Podziękował. Było miło, minęło. Dobrze, zajmijmy może się już tymi punktami, co? Idź tu, idź tu. Wszystko jest na dole. Raz, dwa, trzeci punkt jest jakiś gdzieś. No nie, są dwa punkty, no dobra. Mm, to jak mam zejść tutaj niżej, co? Hmm. O, o tym mówiłem duchu jakimś. <laughs> Beczka. Dobrze, dobrze, dobrze. Gdzie jest zejście? Gdzie jest zejście? Tu jest coś niżej? Nie? Hmm. Dziwne. Ło! Dobra, dobra, już wiem, gdzie jest zejście.
Faktycznie są tutaj jakieś te duchy. No, szedłem. Wkraczasz na obszar śledztwa. Dzień dobry. Interakcja. Co ty sprawdzasz, co?
There.
Rozwikłaj zagadkę. Okej, próbujemy. Mhm. Jebedyp. Daj tutaj. Też czekajcie, tu jest na zielono pokazane to. No to po prostu tak o. Hmm. To robię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Może coś przejdzie? To jakiś dziwny dźwięk, nie? Czyli to było złe, chyba. A tutaj nie było żadnego dźwięku. Hmm. Ja pierdzielę. Jakaś podpowiedź czy coś? Znajdź swój, o nie. Zanieczyścił mi się, no super. A tutaj odnów sobie. Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Chociaż nie, nie mam pomysłu. <laughs> Nie wiem, jak to odpalić. Mam kminę. Teraz, teraz już mam kminę ostateczną. Dawaj. Spoko, spoko. Daj tutaj. Cyk i już. Przejdzie? O, coś poszło. Coś się dzieje. Duch króla.
Ghost. What sort of device is this?
Hmm.
Like the map on the plates, it is made out of light.
No, no dobra. Zrobiliśmy, bo chodziło o to, żeby znak krzyża jakoś to zrobić, czy coś w tym stylu. Okej, to lećmy stąd. Eee... Nie, teraz mam światło, tak? Tylko nic tutaj nie widzę zbytnio. Jak tu... A! Tutaj się schodziło? Ja mam stąd wyjść. Halo?
O, tutaj, dobra. Że z drugiej strony. Ech, to chodź. Idziemy do drugiej komnaty. Po jakąś drugą prozagadeczkę. No, hop. I do tyłu. Siema. Dobra, o, duch coraz bardziej świeci. <laughs> Najsowo. Teraz z drugiej strony powinno być zejście, tak? O. Napoleońska czapka. I schodzimy tutaj. Hops, hops i hops. Kolejne śledztwo. Uuu. Tu jakieś dziwne znaczki, ale interakcja, patrzymy. No, i co mi powiesz? Rozwikłaj zagadkę. Dobra. Bo widzę, że kamerka mi się nie zmieni. A czekałem na to. Hmm. Są trzy możliwe wybory. Tylko co mi one dadzą? Nie, cztery są. Ojejku. No to odpaliłem. I co teraz? Hmm. Do tego musi być jakaś kolejność. Poszło! Tak. Powiem, że mega cięcie, bo po prostu masakra. Musiałem rozkminić sobie różne rzeczy. Już doszedłem do czegoś, co zrobiłem. Tak. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, co nam się tutaj odblokowało. Hoppa! Ten duch ciągle świeci. My mamy wejść tutaj teraz na dół. Będzie kolejna zagadka, to mnie po prostu to wkurzy. <laughs> A nie, raczej nic tutaj nie będzie. Dobra. Tu muszę teraz zejść. No to Arno, wiesz co robić. No zeskakuj, zeskakuj. Dawaj stary, dawaj, dasz radę. Dawaj, dawaj Arno, kurde. Skacz gdziekolwiek, weź tam, no masz... W... No nic, on, on z tej strony nie chce schodzić. Tutaj coś jest, dobra. No. Coś jeszcze potrzebujesz? Do zejścia? Ech, tutaj? Nie, za wysoko. Kurde. O, coś kmini. Oj, nie ten przycisk. Dobra, ja ci Arno to zrobię. Tako, no. Proszę bardzo.
Kolejne śledztwo. No nie. Rozwikłaj ostatnią zagadkę. Sobie tutaj pyknę to. Co tam wy duchy macie dla mnie, co? Hmm.
Got it.
Tak, teraz będę miał cztery kolejne wybory tutaj. Hmm. Żadnych podpowiedzi, tylko to, że muszę sobie to wciskać. Raz. Okej. Jakieś wieżyczki tu wychodzą. No klikasz to czy nie? Hmm. O co tu chodzi? Sam nie wiem, ale powciskam. Coś się odpali? Aha. Mogę to dawać wyżej. Tylko po co? No dawaj. No jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Dobra. Tu jest git. Okej, czyli chyba chodzi tylko o to, żebym na odpowiednią wysokość dał te wieżyczki. Powinny w sumie świecić. Ta świeci. Ta świeci, tamta... Czyli te dwie jeszcze. Okej, okej. Tyle dobrze, że tutaj chyba za trudny nie będzie. Dobra, zaczyna się świecić. Dawaj ty, kolego. No i chyba już będzie. Cyk. Dobra, jest, przeszło. Przeszło, ładnie, dobrze, dobrze. Tam się, tam się srają. No to co? Teraz musimy stąd wyjść. Hops, hops, pyk. Da na to się wskoczyć teraz z tej strony, czy nie z tej? Nie, z tej się nie da. Dobra. Zaskoczmy, dajmy tutaj. Czy tu nie wejdziesz? Nie, tu nie wejdzie. A tutaj? Też nie wejdzie. Jeszcze tu spróbujmy, bo jak nie, to jednak stamtąd trzeba gdzieś skoczyć. Tak, dobra. <laughs> Czyli teraz problem z wydostaniem się stąd. Ale jakieś duchy grasują. Hmm. No to ciekawe teraz.
A, okej. Nie zauważyłem tego. Dobra, wychodzimy. Dawaj, Arno, dawaj. Masz niewydane punkty synchronizacji. No co wy nie powiecie? <laughs> Jakbym nie wiedział. Hops. Teraz tutaj. Idziemy z tego miejsca. Tam nie ma nic. Oj, wtedy nie przejdę. Dawaj w lewika. No, skacz do tyłu. Dziękuję. Teraz tutaj. Hop. Jest. I tu na górę. Tak, przejdzie, przejdzie, przejdzie. Przejdzie, tylko złapiesz się tego tutaj? Złapiesz się. Elegancko. Myślałem, że się nie złapie, dlatego nie szedłem. Ale poszedł. Także git. Teraz tutaj. Dobra, już wiem, wiem, musisz się łapać odpowiednich rzeczy, tak? Chodź na górę. Idziemy zobaczyć, co tu się zrobiło wreszcie. No, idź stąd. O, teraz świecisz w drzwi, czyli będą? Eee, wchodzimy tam. Znajdź.
There, the lock. Now for the golden key.
Złoty klucz. Kolejna rozkmina. A nie, misja się skończyła. No to super. Wspomnienie ukończone, dziękuję. Teraz mam się dostać gdzieś tam. Po kluczyk. I zobaczymy, co się kryje właśnie za tymi drzwiami. Dobra, ale ja już skończę odcineczek, bo już trochę trwa. Także dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarzyk od siebie. I co? Do następnego. Na razie i cześć. Hej!